Statki czasami ulegają różnym wypadkom i awariom. Niektóre z nich są na tyle poważne, że statek może wręcz pójść na dno. W dzisiejszym odcinku przedstawimy Wam kilka najbardziej niezwykłych kolizji statków na świecie. Zapraszam do oglądania. M V Wakashio. Statek o nazwie Wakashio uległ katastrofie dwudziestego piątego lipca dwa tysiące dwudziestego roku podczas podróży z Singapuru do Brazylii. Statek, nie przewożąc ładunku, osiadł na rafie u wybrzeży Pont d'Esny na Mauritiusie. Katastrofa rozpoczęła się, gdy statek, próbując zbliżyć się do brzegu w celu złapania sygnału telefonicznego dla załogi, zboczył z kursu. Ta decyzja, podyktowana pragnieniem załogi do komunikacji z rodzinami, miała katastrofalne skutki. Kapitan i pierwszy oficer nie dostrzegli zagrożenia związanego z bliskością brzegu. Ich brak czujności i nadmierna pewność siebie w połączeniu z niewystarczającymi procedurami doprowadziły do osiadnięcia statku na rafie w ekologicznie wrażliwym obszarze. Miejsce wypadku było znaczące zarówno ze względu na znajdujące się tam mokradła wymienione w konwencji ramsarskiej, jak i park morski, co podkreśla ekologiczną wrażliwość tego zdarzenia. Statek osiadł, a około miesiąc później rozpadł się, rozlewając tysiąc ton oleju napędowego. Substancja ta wylała się do nieskazitelnych wód, powodując ekologiczny kryzys. Konsekwencje wycieku były znaczące, wpływając na bioróżnorodność morską Mauritiusa, turystykę i lokalną gospodarkę. W działania czyszczące zaangażowane było międzynarodowe wsparcie, w tym Indie i Francja, oraz innowacyjne rozwiązania, takie jak pady absorpcyjne na bazie grafenu. Lokalni wolontariusze odegrali również kluczową rolę w oczyszczaniu, używając tkaninowych barier wypełnionych słomą i ludzkimi włosami. Incydent ujawnił krytyczne luki w bezpieczeństwie operacji morskich i potrzebę ścisłego przestrzegania procedur bezpieczeństwa. Kapitan i pierwszy oficer zostali uznani za winnych zaniedbań i otrzymali wyroki więzienia. Katastrofa M V Wakashio służy jako surowe przypomnienie o konsekwencjach niepowodzeń operacyjnych w branży morskiej.
The Golden Ray. Statek M V Golden Ray, masowiec przewożący samochody, przewrócił się i zatonął ósmego września dwa tysiące dziewiętnastego roku w Saint Simons Sound w pobliżu Brunswick w Georgii. Wypadek wydarzył się zaledwie czterdzieści minut po opuszczeniu portu, gdy statek o długości dwustu metrów nagle zaczął przechylać się na burtę podczas skrętu o sześćdziesiąt osiem stopni w kierunku sterburty. Przechył osiągnął sześćdziesiąt stopni na burtę, a następnie statek osiadł poza kanałem. Śledztwo ustaliło, że przyczyną katastrofy były błędne obliczenia stabilności statku przez pierwszego oficera, który nieprawidłowo wprowadził dane zbiorników balastowych do programu obliczeniowego stabilności statku. Ten błąd spowodował, że statek opuścił port z niewystarczającym momentem wyprostowującym, aby przeciwdziałać siłom wywołanym podczas skrętu. Po katastrofie otwarte wodoszczelne drzwi pozwoliły na zalanie statku, co zablokowało główną drogę ucieczki z maszynowni i uwięziło w niej czterech członków załogi. Dwóch innych członków załogi odniosło poważne obrażenia. Całkowite straty, w tym statek i ładunek samochodowy, oszacowano na dwieście milionów dolarów. Statek został uznany za wrak w wyniku pożaru, zalania i korozji słoną wodą. Carnival Glory. dwudziestego grudnia dwa tysiące dziewiętnastego roku doszło do kolizji pomiędzy dwoma statkami wycieczkowymi Carnival Corporation w porcie Cozumel w Meksyku. Statek M V Carnival Glory podczas manewrowania do dokowania zderzył się z już zacumowanym statkiem M V Carnival Legend. W wyniku zderzenia uszkodzony został rufowy obszar statku Carnival Glory. W wypadku lekko ranny został jeden pasażer, który ewakuował się z jadalni właśnie na tej jednostce. Do zdarzenia doszło w trudnych warunkach morskich z silnymi podmuchami wiatru i wzburzonym morzem. Świadek na pokładzie Carnival Legend opisał zdarzenie jako nagłe wstrząsy, które poczuł podczas śniadania. Zarówno Carnival Glory i Carnival Legend kontynuowały swoje trasy według planu pomimo zajścia i uszkodzeń. Carnival Glory miał zamkniętą restaurację w dotkniętym obszarze do czasu dokonania głównych napraw. Przyczynę zdarzenia przypisano spontanicznym podmuchom wiatru i silnym prądom morskim.
The Prestige. W listopadzie dwa tysiące drugiego roku tankowiec Prestige, pływający pod banderą Bahamów, doznał poważnego uszkodzenia w trakcie burzy u wybrzeży Galicji w Hiszpanii, co doprowadziło do jednej z największych katastrof ekologicznych w Europie. Statek przewoził siedemdziesiąt siedem tysięcy ton ciężkiego oleju opałowego, a uszkodzenie kadłuba spowodowało powstanie dziury i przeciekanie go do wody. Rządy Francji, Hiszpanii i Portugalii odmówiły mu dostępu do portów, co skutkowało kilkudniowym dryfowaniem i ostatecznym rozpadem statku dziewiętnastego listopada. Statek zatonął około dwustu pięćdziesięciu metrów od wybrzeża Hiszpanii, wypuszczając do morza ponad siedemnaście milionów galonów ropy. Wyciek ropy miał katastrofalne skutki dla środowiska, zwłaszcza dla wybrzeża Galicji, zagrażając życiu morskiemu, w tym rafom koralowym i wielu gatunkom ryb oraz ptaków. Katastrofa ta spowodowała poważne straty dla lokalnego przemysłu rybackiego. W odpowiedzi na katastrofę tysiące wolontariuszy wzięło udział w akcjach sprzątania zanieczyszczonego wybrzeża. Ruch obywatelski Nunca Mai, co oznacza nigdy więcej, powstał w Galicji, aby potępić bierność rządu wobec katastrofy. Śledztwo wykazało, że przyczyną uszkodzenia kadłuba była prawdopodobnie duża fala ujawniająca słabość konstrukcyjną statku. Kapitan Prestige został aresztowany i skazany za lekkomyślne spowodowanie katastrofalnych szkód środowiskowych. M V Stellar Banner. W lutym dwa tysiące dwudziestego roku masowiec Stellar Banner, własność południowo-koreańskiej firmy Polaris Shipping, doznał poważnego uszkodzenia i został celowo zatopiony. Incydent rozpoczął się dwudziestego czwartego lutego, kiedy statek, w pełni załadowany około trzystoma tysiącami ton rudy żelaza, ugrzązł na mieliźnie po opuszczeniu portu Ponta de Madeira w stanie Maranhão w północno-wschodniej Brazylii. Statek osiadł z przechyłem na sterburtę wynoszącym dwadzieścia jeden stopni, około stu kilometrów od brzegu. Po zdarzeniu zauważono lekką plamę oleju wokół statku, która szybko się rozproszyła. Wstępnie nie stwierdzono trwałego zanieczyszczenia powierzchni. Priorytetem stało się usunięcie oleju napędowego z pokładu, co uznano za kluczowe dla ochrony środowiska morskiego. Proces ten rozpoczęto jedenastego marca i zakończono dwudziestego siódmego marca, a następnie przeprowadzono operację rozładunku rudy żelaza.
Ze względu na znaczne uszkodzenia statku i zagrożenie dla środowiska podjęto decyzję o jego zatopieniu. Stella Banner został zatopiony dwunastego czerwca dwa tysiące dwudziestego roku około pięćdziesięciu pięciu do sześćdziesięciu mil morskich na północny wschód od wejścia do Baía de São Marcos. Zajęło to około dwudziestu minut, a komin statku oderwał się od nadbudówki i przez krótki czas unosił na powierzchni, zanim także zatonął. Śledztwo wykazało, że główną przyczyną wypadku było odejście od planowanej trasy podczas przepływu przez Baía de São Marcos, a także wskazano na błędy w zarządzaniu na pokładzie oraz niedokładności w dostępnych mapach nawigacyjnych. Nie zapomnij o subskrypcji kanału, żeby dostawać powiadomienia o najnowszych odcinkach. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia już niebawem. Cześć!